Witam serdecznie, WG Kosakowo, Maciej Wójcik. Drugi lot treningowy tego sezonu. No, pogoda jest, słońce zaczyna tam przybijać, trochę mglisto, ale to mówię, tutaj jest jasno, one mają, nie mają daleko, mają z 7 km, czyli powinny sobie poradzić. Piękna jest pogoda dla nas, nie wiem, jak to sobie gołębie będą, jak to gołębie odczują. No my praktycznie startujemy. Tam żurawie sobie latają. Tam gdzieś ktoś na motolotni jakiejś, czyli zaczynamy. Następny locik już troszeczkę dłuższy, w granicach 15 km. To będzie ten treningowy, to będzie albo będziemy pakować <clears throat> gołębie w niedzielę lub w poniedziałek. Wszystko zależy od pogody, bo następny tydzień ma być bardzo burzowy i deszczowy, czyli będziemy na to zwracać uwagę. A teraz praktycznie startujemy za minutę. Zobaczmy jeszcze, pogoda bardzo ładna. No, trochę te mgły tam są, nie wiem, czy to przez telefon widać, no ale ja tu stoję już dobrą prawie godzinkę, czyli było gorzej. Było gorzej, zdecydowanie jest lepiej. Znaczy teraz całkowicie zaszło słońce, bo jeszcze chwilę temu przebijało. No ale startujemy. Tak, 50. 6:50 startujemy. Najpierw jedną stronę, niech sobie pójdą, później drugą. One praktycznie już całkiem inaczej były koszowane do tej kabiny, całkiem inaczej wchodziły do tej kabiny, czyli o, tu się znowu ten kosz się przylepił. Dobra, teraz otworzymy drugą stronę. No. Druga strona tak samo poleci. Tak. I tu są gołębie. Są w dwóch grupkach. Jedna mniej więcej po połowie. Były tam druga. To są dwie grupy. 548 gołębi dokładnie, bo dwa moje młode jeszcze. O.
Połączą się? Nie, się rozbiły na następną grupkę. Dobra, a my będziemy lecieć, bo praktycznie mam zaraz, zaczynam koszowanie dzisiaj na ostatni lot oddziałowy, 570 km i musimy przygotować gołąbki. Do usłyszenia. Dobry lot. Nie wiem, czy to widać, bo to ja nic nie widzę. Dobry lot.